Dariusz Szpakowski, witam Państwa serdecznie. Jest dziś ze mną Włodzimierz Szaranowicz.
I wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Manuel Ruiz Barbosa. I rozpoczynają biało-czerwoni. Pierwsze kopnięcie przez Polskę. Błaszczykowski. Mączyński. Ależ podanie. Czy to wykorzysta? Ależ znakomicie zgrał w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Wow, kapitalnie! Ach, wybita piłka przez przeciwnika. Ryzykowna, ale udana interwencja. Jest okazja! Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Piłka minęła linię końcową i rozpocznie bramkarz. Ładne podanie w tempo, ale nie dochodzi do adresata. No i Van der Vaart. No i Van Persie. No i Sneijder. Czy to wykorzysta? Niecelnym, ale ładnym strzałem popisał się Wesley Sneijder.
Następnym razem założę się, że padnie bramka.
Świetne podanie. Brawo, piękny wolej, piękny gol.
Bardzo ciężko jest go upilnować w polu karnym.
On ma instynkt zdobywania bramek, ale słyszałem prywatnie także i piłkę. Znakomite dogranie, pozostało tylko umieścić piłkę w siatce.
Pieters. No i Van der Vaart. No on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań. No i Van der Vaart. Ryzykownie, ale udanie. No, będzie gol! Bramka z górą. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. Skutecznie dograł do kolegi. Czy to wykorzysta? Świetna akcja w obronie. Podanie. Czy to wykorzysta? Obrońca nie... No, brawa za tę obronę.
Znakomicie to zrobił. Widziałem już piłkę w siatce.
Spójrzmy, piłka w polu karnym. No, strzela! Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. Piłka w siatce! Brawo! Remis! Ta bramka przywraca im nadzieję. Jest remis.
Sam rozpracował całą obronę przeciwnika. Brawo!
Grosicki. Robert Lewandowski. Grosicki. Robert Lewandowski. Dobre rozegranie. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Spalony! Szkoda tej szansy. Robben. Bezpańska piłka w polu karnym. Zieliński. No, udało się przejąć. Ładna akcja. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Jędrzejczyk. Zieliński. Jest niebezpiecznie. Nieudany atak. Powstrzymali rywala, wybijają daleko w pole.
Robin van Persie teraz. Udane podanie. Czy to wykorzysta? No nie, takich sytuacji nie powinno się marnować.
To się może zdecydowanie zemścić.
Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. Strzał głową. Ach, szkoda, strata. Teraz Sneijder. Robben. Piłka chodzi jak po sznurku. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Strzela! Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Polacy wznowią od własnej bramki. Robert Lewandowski. No i Van Persie. No i Sneijder. I Van Bommel. Dobra okazja! No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza. Nie musiał się nawet ruszać. Wspaniale przechwycił. Czy utrzyma się przy piłce? Świetnie interweniował na skrzydle, przejął piłkę. Aut na wysokości pola karnego, jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę. Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Sędzia kończy remisową pierwszą połowę. Do przerwy mamy remis. Spotkały się dzisiaj dwie równorzędne drużyny.
I ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie postawiłbym na żadną z nich.
Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. No i Sneijder. Teraz Van Persie. Ależ walka o piłkę. Świetne wejście na skrzydle. Robert Lewandowski. No i przejęli w ostatniej chwili. No, dobra okazja będzie. Dobre, dalekie wybicie. Będziemy mieli rzut z autu. Oba zespoły dokonują zmian. No i sędzia zastosował przywilej. Nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny.
Główkuje! No gdyby nie on, byłby gol. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Znakomicie, w tempo. No brawo, świetne zagranie. To było ładne dośrodkowanie, ale niestety niecelne. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na... No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza. Afellay. No i Sneijder. Bez dwóch zdań króluje dzisiaj zdecydowanie w środku pola.
Jest niezastąpiony, nie ma sobie równych na boisku.
Afellay. Świetna współpraca. Udanie obrona. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Kapitalne zagranie. Ryzykował, ale udało się. Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Robben! No, gdyby nie spudłował, a tak remis. Maduro. Pieters. Afellay. No i Van der Vaart. Van Persie. No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Sneijder. Świetny, mocny punkt zespołu w ostatnich meczach.
Rzeczywiście w ostatnim czasie nie zawodzi.
Brawo, ładnie podał. Ale znakomicie! Ach, wydawało się, że będzie bramka. Piękna obrona. Pieters. Doskonale zagrał. Czy to wykorzysta? Obronił, ale piłka na boisku. Ładne dogranie. Strzał został zablokowany. No, nie zawsze wszystko się udaje. Zdążył w ostatniej chwili. Pięknie podał. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Celnie do partnera. Van Persie, brawo! Ten gol daje im prowadzenie. Ten gol, którego powtórkę oglądamy, padł po bardzo ładnej akcji.
Ale widać, że długo ćwiczyli to zespołowo na treningach. Ślicznie przymierzył bramkarz, mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Mączyński. Podanie na skrzydło. Błaszczykowski. Stefański. O, ładnie to zrobił. No było gorąco, ale zdołał odebrać. No i Van der Vaart. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Peszko. Wspaniała wrzutka. Kto pierwszy przejmie tę piłkę? No tak, mógł być strzał na remis.
Szkoda, mecz zacząłby się od nowa. To zupełnie amatorskie zagranie z jego strony.
Stefański. Błaszczykowski. Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy. Mecz dobiegł końca.